Witam wszystkich. W poprzednich filmach wspominaliśmy o elektronicznej stabilizacji obrazu, w którą zostały wyposażone kamery z rodziny Hero pięć. Jeśli to rozwiązanie dla Was lub dla Waszych klientów nie jest wystarczające, mamy coś w zanadrzu. Jest to stabilizator Karma Grip, który w bardzo fajny sposób będzie stabilizował Wasze ujęcia w ruchu. Zresztą zobaczcie sami na filmie, jak to wygląda. Pierwsze ujęcie jest niestabilizowane, następnie zobaczymy ujęcia stabilizowane Karma Gripem. Obraz jest naprawdę świetny. Możemy naprawdę bardzo szybko się ruszać, poruszać kamerą, a obraz pozostanie niezmiennie płynny i stabilny. Sam stabilizator jest wyposażony w baterię, która pozwala nam na pracę do dwóch godzin. Ładujemy stabilizator Karma Grip za pomocą złącza U S B C, które znajdziemy na samym dole stabilizatora. A dzięki ładowarce Supercharger możemy to urządzenie naładować w o siedemdziesiąt procent szybciej niż za pomocą zwykłej ładowarki, czyli około dwóch godzin versus pięć godzin. To jest naprawdę szybko. Oprócz tego, e, na samym przodzie, e, rękojeści mamy umieszczone przyciski, dzięki którym możemy sterować w pełni naszą kamerą. Na samym dole mamy przycisk trybu. Możemy zmienić tryb na przykład na śledzenie naszego ruchu. Możemy też zablokować nasz, nasze położenie kamery, dzięki czemu pozostanie ona w tej samej pozycji. Jeśli nie chcemy używać tego przycisku, możemy po prostu ustawić sobie kamerę pod dowolnym kątem ręcznie, co jest bardzo fajną funkcją. Oprócz tego możemy zmieniać tryby. Każdy tryb możemy włączyć za pomocą tego przycisku, a podczas nagrywania filmów możemy oznaczać highlight tagi. Na samej górze mamy przycisk spustu, dzięki któremu uruchomimy lub zatrzymamy nagrywanie. Jeśli chcielibyście zamocować, a, Karma Grip na jakimś mocowaniu GoPro typu Chesty lub na pasku od plecaka, możecie użyć Karma Ring. Jest to mocowanie, które wpinamy do Karma Gripa, dzięki czemu możemy przykręcić do niego szybko złączkę i wpiąć do naszego plecaka lub do Chesty. Ale byłoby trochę niewygodnie, prawda, z tak długą rączką. Mamy też na to rozwiązanie. Jest to Karma Extension.
czyli przedłużacz, który rozciąga się do osiemdziesięciu dziewięciu centymetrów, dzięki czemu możemy na przykład zamocować nasz stabilizator na dachu samochodu lub włożyć do kieszeni plecaka. Dzięki temu cała waga gimbala stabilizatora nie jest aż tak uciążliwa w momencie, kiedy mocujemy stabilizator tutaj lub na klatce piersiowej. Tak więc jeszcze raz, stabilizator Karma Grip Extension Cable pozwoli Wam uzyskać te płynne, stabilne ujęcia, które możecie podziwiać w najlepszych filmach GoPro.